Polski!
Cicho, kotku, bo to mieszkanie będzie przeklęte wtedy. Że są klątwy.
Ja pierdolę.
Co?
Kurwa, więcej nienawiści niż satanistach.
Weź ten łeb.
Weź, weź się posuń.
Ostrołęka, przecież wszyscy właśnie.
Przecież ty przyszli nawet do
Filip.
Boję się.
Ja pierdolę.
Ale jaką mają ochronę przed policją, kurczę.
Przed policją.
Przed policją, ale to przed ludźmi w ogóle.
<laughs> Czemu mamy zawsze jakieś akcje, kurde, z pielgrzymkami w ogóle?
Czemu zawsze <laughs> krążą dookoła nas katolicy? Może, kurczę, rzeczywiście jesteśmy przeklęci.
Czytajcie te sztandary.
Yo, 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 yo.
Panie Jezu,
Yo, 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 królem Polski.
Ratujmy ojczyznę, przyjmując Jezusa Chrystusa za Króla Polski.
O, tak, przyjmę Jezusa, chodź tam.
Chrystus Królem Polski.
Chodź, chodź, chodź.
rzeczywiście.
Przyjmę Jezusa, chodź.
Dada?
Chodź.
To dada.
Dada, dada, bada.
Dada? Dada. Chodź, chodź dla Jezusa.
<laughs> Jezus Królem Polski, przyjdź i uratuj naszą ojczyznę. Jezu.
Przed czym niby?
Przed Maryją.
<laughs> Przed Maryją.
Jezus Król Polski, aha.
Ale co to jest to wcześniej? Rada.
Nadzorcza.
Biada tym, którzy za...
Biada!
<laughs> Biada tym, którzy zabraniają Jezusowi być Królem Polski.
Biada tym, którzy nie są z nami. Kurczę, jakie proste zdania to.
Intronizacja Jezusa Króla Polski. Jezu, ale są najlepsi ci z filmu tacy, kurwa.
Filmu?
No, ci na czerwono.
Masakra!
Wszystko musi umrzeć, żeby było lepiej.
Ale jak autobus przyjechał w ogóle z jakimiś... Aha, bo z Ostrołęki.
<laughs> Kurwa.
Co tam? Lody? Głowice? Co? Widzisz tam mało?
Gdzie?
Zabiada tym, jest lody głowice.
<laughs> Kurwa.
Lody Gowice.
Co to jest?
Kurwa, miasta, Lody Gowice to jest miasto.
Lody.
Lody, głowice, pączki, parafia.
Pączki.
Ulicą.
Piwo, zimne piwo. Ziemniaki.
Nawet na rowerze przyjechał jeden.
O, ja się kurwa nie
Justin Bieber is dead.
Już nie mówię, nie wiem.
Katolicy są. Właśnie, przegłośmy ich.
No!